Jesteś rodzicem i chcesz skutecznie kontrolować swoje dzieci pod względem korzystania z internetu, zarówno na komputerze i telefonie. Jeśli tak, to koniecznie musisz poznać to rozwiązanie, czyli Qustodio. To wyjątkowe narzędzie, dzięki któremu łatwo udaje się kontrolować dzieci pod tym względem i zobacz, że działa ono na niemalże każdym urządzeniu. Na komputerach typu Windows, Mac, ale także i na urządzeniach mobilnych jak Android, iPhone czy także Kindle. Więc zobacz, że Ty masz możliwość poznać to narzędzie, bo ten poradnik Tobie dokładnie to pozwoli. A jeśli chcesz przetestować to narzędzie, to zachęcam, aby skorzystać z naszego linku afiliacyjnego, bo dzięki temu także i my będziemy mogli skorzystać. A samo założenie tutaj swojego konta okazuje się darmowe, więc masz możliwość za darmo przetestować to narzędzie, a jeśli ono się Tobie spodoba, no to z czasem decydujesz się na subskrypcję, subskrypcję miesięczną, czy też subskrypcję roczną. Subskrypcja miesięczna na ten moment kosztuje około dziesięć dolarów, to jest ta najbardziej zaawansowana, czyli jakby to przeliczyć, to około czterdzieści złotych, ale tak naprawdę daje ogromne możliwości, bo dzięki niej jesteśmy w stanie bardzo wiele sobie zapewnić, jeśli chodzi o tą kontrolę rodzicielską. Można wiele rzeczy ustawić, wiele rzeczy mieć dostęp do bardzo różnych statystyk i także za chwilę możesz się o tym przekonać. Więc polecam, aby po pierwsze pojawić się na Qustodio za pomocą naszego linku i także i razem z nami założyć tutaj swoje darmowe konto i przejdziemy przez dalszy proces, aby udało Ci się to narzędzie dobrze poznać i by łatwo było Tobie z niego skorzystać, by lepiej zadbać o przyszłość swoich dzieci. Tego Ci życzymy. No i przechodzimy do dalszych etapów. Jeśli więc znajdujesz się na stronie Qustodio, to wystarczy, że klikniesz na samej górze, aby się zapisać. Zobacz, że my mamy tutaj już przetłumaczone na język polski. Jeśli Ty nie masz, a korzystasz z przeglądarki Google Chrome, to zawsze możesz sobie kliknąć prawym przyciskiem myszy i wybrać opcję przetłumacz na polski. My też mamy zainstalowane rozszerzenie tłumacz i tutaj mamy taką e, możliwość, że tłumaczymy sobie na język polski. Oczywiście znamy się świetnie na języku angielskim, ale jeśli zachodzi potrzeba, to szybko można sobie przetłumaczyć. Więc u Ciebie na samym początku zapewne pojawi się taka wersja angielska, ale nie ma problemu, możesz sobie przetłumaczyć i dzięki temu także z niego korzystać. Więc wybieramy tę opcję założenia konta Sign Up.
I tutaj zobacz, mamy do dyspozycji możliwość założenia konta, podając swoje imię, adres e-mail, a następnie tworząc odpowiednie hasło, gdzie jest informacja, że hasło musi się składać z minimum sześciu znaków, więc o to należy tutaj zadbać i zgadzamy się na politykę prywatności oraz regulamin. I dopiero gdy wypełnisz te trzy pola, to masz możliwość stworzyć nowe konto. I gdy udało Ci się to zrobić, to zobacz, znajdujemy się w kolejnym etapie Let's Start, gdzie możemy dodać nasze dziecko i jego aktywność pod względem korzystania z internetu, czyli dodać odpowiednie urządzenie jak komputer, a nawet i telefon. Na Twój adres e-mail pojawi się również wiadomość, która pozwala zweryfikować Twoje konto, więc także i tam możesz sobie przejść i potwierdzić, że to jest Twój adres e-mail i dzięki temu możesz w pełni korzystać ze swojego konta Qustodio. No i tutaj, gdy się znajdujemy, to wystarczy kliknąć w tę opcję Add Child, bądź jeśli masz przetłumaczone na język polski, no to dodaj dziecko. Więc ja klikam właśnie w tę możliwość, dodaj dziecko i w dalszym etapie ukażę Ci, jak to wygląda w języku polskim, bo myślę, że tak będzie po prostu łatwiej. I gdy dodajemy tutaj dziecko, no to wprowadzamy nazwę, czyli dodajmy tutaj jakieś imię i niech to będzie na przykład Szymon. Następnie możemy wprowadzić rok jego urodzenia, czy też płeć. Tutaj możesz wprowadzić prawdziwe dane, ale też nie musisz, to już od Ciebie zależy. Qustodio jak najbardziej okazuje się serwisem takim bezpiecznym, znanym na całym świecie, szczególnie w Stanach jest wykorzystywany przez rodziców, ale możliwe, że i Ty pozwolisz sobie na to, by zaufać i wprowadzisz te dane. Ale tak jak mówię, no nie musi być to zgodne całkowicie z prawdą. Zobacz, że te dane nie są bardzo dokładne, bo wprowadzamy tylko rok urodzenia. No to dajmy tutaj znać, że nasze dziecko ma tutaj lat dwa tysiące dwudziesty czwarty, to dodamy dwa tysiące osiemnasty, następnie jest to chłopiec. I zobacz, że teraz pojawia się informacja, że wystarczy przejść do urządzenia swojego dziecka, na przykład do telefonu, i tam e, zdecydować się na zainstalowanie aplikacji Qustodio. Jest tutaj informacja, że możemy e, to zrobić, gdy przejdziemy pod adres U R L e, tego typu, ale o wiele łatwiej będzie to nam zrobić, gdy przejdziemy bezpośrednio do aplikacji typu e, sklep Google czy App Store na iPhone'ie, sklep Google oczywiście na Androidzie i tam wpiszemy sobie Qustodio. Więc ukażę Ci, jak to teraz wygląda. Przejdziemy sobie na telefon. Właśnie tak myślimy, że to jest telefon dziecka i tam chcemy, aby ta aplikacja została zainstalowana, dobrze ustawiona, byśmy my jako rodzice mieli dostęp do urządzenia naszego dziecka i w ten sposób zapewnili mu taką bezpieczną kontrolę.
I zobacz, że gdy znajdujemy się na urządzeniu mobilnym naszego dziecka, to wystarczy przejść do sklepu Google Play bądź App Store i tutaj wpisałem nazwę tej aplikacji. Zobacz, że jest to um, inna nazwa, czyli nie jest to samo Qustodio, ale Kids App Qustodio. To jest czyli osobna aplikacja, którą um, instalujemy na urządzeniach naszego dziecka, które chcemy kontrolować. To musimy również o to zadbać. I nie przejmuj się tym, że opinie są tutaj niskie, bo bardzo często są to opinie wystawiane przez dzieci, które są niezadowolone z faktu, że no, rodzice decydują się na kontrolowanie tego, w jaki sposób one korzystają z internetu. Ta aplikacja naprawdę świetnie działa i również i Ty możesz się o tym przekonać. Na samym początku testuj. Jeśli nie będzie Ci odpowiadać, to zawsze możesz zdecydować się na jej no, zrezygnowanie z tych aplikacji i z tego programu Qustodio i możesz wtedy uznać, że jakiś inny program do kontroli rodzicielskiej okaże się dla Ciebie lepszą opcją. Ale przetestować na pewno warto. I zobacz, że tutaj decydujemy się na zainstalowanie tej aplikacji. Następnie otwórz. Tutaj oczywiście my już mamy konto, więc wybieramy sobie zaloguj się i wprowadzamy nasz e-mail, hasło oraz zaloguj. Jesteśmy informowani, że no, nas wita i tutaj należy potwierdzić, że protect this device, czyli że chcemy właśnie chronić to urządzenie. Możemy wprowadzić jego nazwę, czyli na przykład telefon Szymona. Przechodzimy dalej. Kto używa tego urządzenia i tu podpinamy pod Szymon, którego ustawiliśmy sobie na komputerze i następnie jest informacja, że musimy zadbać o włączenie Qustodio na urządzeniu naszego dziecka, więc musimy zatwierdzić te wszelkie zgody. I tutaj także przechodzimy do ustawień, że skrót do funkcji Qustodio Kids zezwalamy, czyli potwierdzamy, że ktoś dzięki temu ma możliwość kontrolowania naszego urządzenia i także w tym miejscu musimy przejść do zezwolenia tych wszelkich opcji. Zobaczmy jeszcze tutaj w tym miejscu Qustodio Kids i też musimy decydować się na zezwolenie. I gdy to wszystko się nam udało, to zobaczmy, jest jeszcze jedna informacja, więc także i tutaj decydujemy się na zezwolenie, allow permission, działanie w tle, mm, zezwolić aplikacji na dostęp do lokalizacji, więc to może też być cenna informacja, że rodzice w ten sposób mogą dostrzec, gdzie znajdują się dzieci, więc to też jest taka pewna forma bezpieczeństwa, z której można skorzystać. Więc podczas używania aplikacji, tak, zezwolić na wysyłanie powiadomień, tak, także zezwolić. Można tutaj Activate Device Admin, więc zobaczmy.
Aktywowanie tej aplikacji do administrowania urządzeniem pozwoli aplikacji Qustodio Kids wykonywać te operacje. Aktywuj tę aplikację do administrowania urządzeniem, więc także i na tę możliwość tutaj trzeba się zdecydować. Zobacz, że dość y, duża ilość takich działań, które należy tutaj zrobić, pozwoleń, na które musimy się decydować, ale to tak naprawdę dzięki temu jesteśmy w stanie później za pomocą narzędzia Qustodio no, decydować się na kontrolowanie urządzenia naszego dziecka. I gdy udało się nam potwierdzić również te pozwolenie, no to zobaczmy, że wszystko jest zakończone i to urządzenie będzie już chronione. Zobacz, że po zalogowaniu mam możliwość wybrania urządzenia dziecka, czyli Szymon, i urządzenie, które podpięliśmy, to był właśnie telefon. Na samej górze znajduje się informacja, że to jest właśnie moja rodzina, panel podstawowy, który dotyczy właśnie urządzenia pierwszego dla danego dziecka. I co się teraz dzieje? Tutaj jest oczywiście próbny okres premium, który za jakiś czas będzie wygasał. Zobacz, że także i z tego miejsca można zarządzać tym, czy nasze dziecko ma mieć dostęp do internetu, czy nie. Jeśli chcemy mu zablokować, to jest taka możliwość i wtedy tutaj klikamy i zatwierdzamy, czy na określone minuty, czy też nawet na godzinę. Więc to też możemy sobie tutaj dokładnie zmienić. Następnie widzimy tutaj pewne statystyki aktywności, czyli jak dziecko korzysta z internetu, jak wiele czasu spędza przed ekranem swojego telefonu, więc takie informacje także mogą z czasem okazać się dla Ciebie bardzo cenne. I pojawia się też informacja na temat stron internetowych, na temat tego, jak dziecko korzystało z sieci, jakie wykonywało połączenia i wiadomości, więc te wszelkie informacje będą mogły być tutaj gromadzone. I bardzo cenne dla Ciebie może być przejście do tych ustawień, więc zobacz, że mamy możliwość nie tylko zarządzać samym dostępem do internetu, ale wybieramy tutaj edytuj rules, czyli pewne zasady. No i zobaczmy, możemy tutaj ustalić dzienny limit, czyli jak dużo czasu dziecko może spędzać przed komputerem, więc możemy ustalić w ciągu poszczególnych dni, jaki ma limit. Że na przykład może spędzać przed komputerem pięć godzin maksymalnie albo mniej. No to już zależy od tego, jak my sobie to ustawimy i co uważamy za właściwe dla naszego dziecka. Więc może, że możemy tutaj takie limity sobie wprowadzić.
No i zobaczmy, co się stanie, jeśli on przekroczy, no to możemy nawet zdecydować się na zablokowanie urządzenia, że pojawi mu się taka informacja, że ono jest zablokowane, więc nie będzie chcieć korzystać wtedy z mm, takiego urządzenia. Zobaczmy, że możemy też otrzymać pewne powiadomienie i tutaj też postaram się szybko przetłumaczyć. Otrzymaj powiadomienie, gdy Twoje dziecko osiągnie swój limit. No bo to wtedy możemy nawet dać znać, że mm, jeśli dziecko jest w domu, wiesz co, no już zakończyłeś limit, no to oddaj telefon, otrzymasz go jutro i tyle. Więc też możemy poprosić, aby pojawiły się takie powiadomienia. Tutaj jest informacja: zablokuj nawigację, zablokuj przeglądanie stron internetowych i dostęp do internetu, kiedy czas się zakończy. To mm, oczywiście jest jak najbardziej dobre ustawienie. Blokuj też aplikacje na Androidzie i ukrywaj aplikacje na urządzeniach z systemem iOS. Wyloguj się z sesji na komputerze. I to też taką opcję, którą możemy dziecku starać się włączyć. No i zobaczmy, tutaj możemy poszczególne dni sobie w taki ciekawy sposób ustawić, więc jeśli chcesz, to zobacz, nie okazuje się to w żaden sposób trudne. Można te dni dobrze sobie poustawiać, biorąc pod uwagę od poniedziałku do e, niedzieli, czyli tutaj jest Monday, Tuesday i tak dalej, a tutaj jest oczywiście niedziela, więc poszczególne dni możesz tutaj ustalić te właściwe limity dla swojego dziecka. I gdy mamy to zrobione, to jesteśmy w stanie sobie cofnąć, bo zobacz, że tutaj możesz nie tylko ustawić dzienne limity, ale możesz monitorować na przykład, gdzie jest i gdzie było twoje dziecko, czyli sprawdzić lokalizację. Możesz sprawdzić połączenia, które on wykonywał, czy wiadomości. Mieć również dostęp do tych informacji, albo zezwalać, blokować i ograniczać dostęp do aplikacji YouTube, do innych aplikacji, które mogą być na urządzeniu Twojego dziecka. Weźmy pod uwagę YouTube. No to dostęp do YouTube też za pomocą przeglądarki, bo oczywiście nie tylko za pomocą aplikacji będą chcieli tam z niej korzystać, ale też z przeglądarki. I tam będą chcieli przejść po prostu pod adres youtube kropka com. To też jest ciekawe zabezpieczenie, że ta aplikacja Qustodio zablokuje nie tylko samą aplikację YouTube, ale również e, przeglądarkę internetową, na przykład Google Chrome, i tam dziecko będzie próbowało wpisać youtube kropka com, no to nie będzie mogło dostać się do tej aplikacji. No i gry i aplikacje, no to tutaj można zobaczyć, do których aplikacji, z które aplikacje znajdują się na urządzeniu. I jeśli chcemy sprawić, że nie ma mieć dostępu, no to tutaj następnie możemy zdecydować się na włączenie pewnych zasad, e, czyli na przykład możemy pozwolić bądź całkowicie zablokować, czy też ustalić limit. E, gdy przejdziemy do limitu, to możemy na przykład tutaj ustalić, że może codziennie korzystać z danej aplikacji przez na przykład godzinę.
z Instagrama, czy godzinę z YouTube'a, to zobaczmy, że jesteśmy w stanie jeszcze dokładniej tym wszystkim sobie kontrolować. Ale to tak naprawdę zależy już od Ciebie i pewnego programu kontroli, jaki wdrożyć. Ja zachęcam, aby zdecydować się na przetestowanie przez jakiś czas. Na sam początek możesz przez kilka dni testować za, całkowicie za darmo i to nie tylko jedno urządzenie. Możliwe, że Twoje jedno dziecko posiada kilka urządzeń, więc możesz dołączyć także jego komputer czy jego pewien tablet. A jeśli posiadasz kilkoro dzieci, no to masz możliwość tym bardziej dołączyć większą ilość urządzeń i dzięki temu łatwiej będzie możliwość przetestowania, czy ta aplikacja okaże się dla Ciebie i dla Twojej rodziny dobrym rozwiązaniem. Mam nadzieję, że tak, a jeśli nie, to uda Ci się jeszcze znaleźć inną aplikację, która w ten sposób sprawi, że zadbasz o lepszą kontrolę swoich dzieci pod względem korzystania z internetu. Na pewno warto jest to zrobić w tych czasach, gdy korzystanie z internetu staje się czymś powszechnym i to jest jak najbardziej normalne, ale przy tym no, nie chcemy, aby tutaj dzieci nie zachowały pewnych granic. Chcemy o to zadbać. Poza tym swoim przykładem warto jest pokazywać, że my też zachowujemy takie granice i to też będzie bardzo dobre rozwiązanie. I jak najbardziej rozumiemy to, że czasami po takich testach dojdziesz do wniosku, że no nie chcesz korzystać dalej z tej aplikacji i by było możliwe jej poprawne odinstalowanie i odłączenie urządzeń, które zostały podpięte, to należy podjąć też pewne działania i ukażę Ci teraz, jak to też możesz zrobić. Czyli wystarczy, że na przykład na swoim komputerze przejdziesz do Qustodio, zalogujesz się, następnie wybierasz tutaj moje urządzenia i zobacz, dostrzegasz tutaj listę urządzeń, które zostały podłączone. My podłączyliśmy tylko jedno, czyli telefon Szymona. I mamy możliwość zdecydować się na usunięcie tego, tego połączenia, więc należy podjąć to działanie, czyli klikamy w ten koszyk, no i zobacz, jest informacja, że wszystkie informacje o koncie i użytkowniku powiązane z tym urządzeniem zostaną usunięte z Qustodio, a to urządzenie nie będzie już chronione. Więc my potwierdzamy, że chcemy usunąć. No i zobaczmy, że tak się stało. Nie ma już podłączonego na naszym koncie Qustodio żadnego urządzenia, więc udało się nam to załatwić już z pozycji samego komputera. No to teraz przejdźmy jeszcze do urządzenia naszego dziecka, aby też tam pozwolić sobie na całkowicie usunięcie tej aplikacji. I będąc na tym urządzeniu, zobacz, że mamy tutaj możliwość wyszukania tej aplikacji, czyli wybieramy sobie tutaj Qustodio.
I dostrzegamy Kids. Gdy sobie klikniemy odinstaluj, no to zobaczmy, czy możemy pozwolić sobie na odinstalowanie. Tak, było to w pełni możliwe. Mamy też tutaj aplikację samą Qustodio, więc też możemy pozwolić sobie na całkowite odinstalowanie. I ona nie ma wtedy już żadnego wpływu na różne ustawienia, które wcześniej były wprowadzone na naszym urządzeniu dotyczące kontroli rodzicielskiej. Więc także i Ty masz możliwość bez problemu, jeśli będzie taka potrzeba, zdecydować się na odinstalowanie, ale tak jak zwróciliśmy na to uwagę, najpierw należy to zrobić jako rodzic na, na swoim koncie Qustodio i tam odpiąć urządzenie. Jeśli byśmy nie odłączyli tam urządzenia i po prostu na telefonie chcieli usunąć samą aplikację Qustodio Kids, to nie byłoby takiej możliwości, ponieważ jest to taka pewna forma blokady, która działa i dopiero gdy odepniemy urządzenie za pomocą konta Qustodio jako rodzice, to wtedy możemy przejść do danego urządzenia dziecka i bez problemu także pozwolić sobie na wyeliminowanie takiej aplikacji Qustodio Kids.
I pamiętaj, że jeśli masz pewne pytania dotyczące możliwości tego narzędzia bądź po prostu kontroli rodzicielskiej, to możesz pozostawić takie pytanie w komentarzu, a my chętnie będziemy starali się udzielić Tobie odpowiedzi i pomóc. Do zobaczenia w kolejnym materiale, który już niedługo pojawi się na tym kanale. Cześć!